Bramy jaru. Opary wypełzają z czeluści, jak monstrualne widziadła. Mroźny powiew z bram jaru zatapia świt. Szczelnie oblepia ziemię. Tchnienie parowu uderza w smukłe piszczały drzew. Ze skrzypieniem unoszą się i opadają miechy przestworzy, wypełniając halizny i dukty rozdzierającym skowytem syrę. Tu sto pięćdziesiąt cztery M odejście. Powietrzny okręt odchodzi z nadpółnocnego. Pokonuje kolejne przestrzenie. Przenika mgławice skondensowanych oparów, wędruje szlakami mlecznych chmur. Płynie ku nieznanym sobie sferom. Tam, gdzie od wieku żarzy się nocą krwawa gwiazda zagłady. Pozostaje po nim na niebie smuga migotliwych kryształów. Rozmywa się, przekształcając w obłok. Zatarty podniebny ślad.
Roman Misiewicz, dziesiątego kwietnia. Wysoko. Nad mymi stopami skrzypi więźba nieba. Uwięziony w stalowym kokonie. Przez szczeliny patrzę na odwrócony krajobraz. Przed oczami trzepocze się gałązka sosny, za nią miga zwęglony las, z którego sterczą czarne żebra. Mgła spływa jak całun.
Można pisać poezję yy, po to, żeby zachować swój obraz w danym momencie, swoje emocje, pisać dla siebie. Można pisać poezję z myślą o tym, że y, przeczytają to potomni i zobaczą, jakie wtedy mnie, tobie towarzyszyły emocje w, ty, w tym czasie. Lepiej zrozumieć dany czas. Y, można pisać poezję dla współczesnych y, po to, żeby chcieć coś zmienić. Ja mi się wydaje, że pisałem właśnie po to, że miałem nadzieję, że poezja może coś zmienić tu i teraz. I prawdopodobnie, bo tak do końca też yy, nie potrafię tego powiedzieć, ale wydaje mi się, że, że yy, straciłem właśnie tą wiarę. I dlatego przestałem pisać. Po kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku była bardzo mocna taka fala Poezji, jakby poezja wybuchła w tym momencie. Faktycznie ludzie zaczęli pisać. Te emocje odżyły i faktycznie było widać. Ludzie rozmawiali ze sobą o tym, co się wydarzyło. Ludzie to przeżywali, pisali na ten temat. No i potem to nie nie zostało niewykorzystane, zostało to zduszone i, i, i umarło.
Roman Misiewicz, urodzony tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Polski poeta, prozaik, publicysta. Laureat Nagrody Poetyckiej imienia Kazimiery Iłłakowiczówny. Za najlepszy debiut poetycki roku za tomik Punktów Zaczepienia. Nominowany do Nagrody Literackiej imienia Józefa Mackiewicza. Publikował w Arkanach, Frondzie, Gazecie Polskiej, Gazecie Wyborczej, Nowej Okolicy Poetów w Toposie, Twórczości. Uważam, że członek redakcji Nowej Okolicy Poetów. Do dwa tysiące dwudziestego roku Do dwa tysiące dwudziestego roku opublikował ponad sto artykułów na portalu W Polityce. Od roku dwa tysiące jedenastego prowadzi blogerskie śledztwo dotyczące katastrofy polskiego Tu sto pięćdziesiąt cztery w Smoleńsku. Do swej twórczości wprowadza elementy rzeczywistości wirtualnej. Jego wiersze były tłumaczone na język włoski, La Comunità del Vulcani i język angielski, Yellow Endenwaldfield.